Wyobraź sobie ogród różany o świcie. Każdy płatek róży skąpany jest w porannej rosie, błyszcząc niczym drogocenne kryształy w pierwszych promieniach słońca. Podobnie jak te krople rosy, nasze modlitwy wznoszą się ku niebu, niosąc ze sobą najgłębsze pragnienia naszych serc. Święta Rita, znana jako patronka od spraw niemożliwych, jest jak ogrodnik w tym duchowym ogrodzie, pomagający nam pielęgnować naszą wiarę i nadzieję. W dzisiejszym różańcu, drogie siostry i bracia w Chrystusie, zanurzymy się w szczególnej modlitwie do świętej Rity. Ta niezwykła święta, która doświadczyła zarówno radości małżeństwa, jak i bólu straty, życia zakonnego i głębokiego mistycznego zjednoczenia z Chrystusem, rozumie każde ludzkie cierpienie i każdą pilną potrzebę. Przez najbliższe chwile będziemy wspólnie prosić o wstawiennictwo świętej Rity w sprawach, które wydają się nam niemożliwe do rozwiązania. Pamiętajmy, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, a przez wstawiennictwo świętej Rity niezliczone dusze otrzymały już cudowne łaski i rozwiązania swoich problemów. Zostań z nami do końca tej modlitwy. Otwórz swoje serce na działanie Ducha Świętego i pozwól, by moc różańca i wstawiennictwo świętej Rity przyniosły przełom w Twoim życiu. Jako fundament naszej modlitwy do świętej Rity sięgnijmy do Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 11, wersety od 9 do 10. A ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Ten fragment doskonale odzwierciedla istotę naszej modlitwy różańcowej przez wstawiennictwo świętej Rity. Przypomina nam, że Bóg jest wierny swoim obietnicom i słyszy każdą naszą prośbę. Święta Rita swoim życiem potwierdziła prawdziwość tych słów. Niestrudzenie pukała do bram nieba w swoich prośbach, czy to błagając o nawrócenie męża, czy prosząc o dar stygmatów. W księdze Jeremiasza, rozdział 32, werset 27, czytamy również: Oto ja jestem Pan, Bóg wszelkiego ciała. Czy jest coś niemożliwego dla mnie? Te słowa przypominają nam, że gdy mówimy o sprawach niemożliwych, odnosimy się jedynie do ludzkich ograniczeń, nie do Bożej wszechmocy. A quero com 450 palavras e quero frases completas não use mais dessa forma. Wewnętrzny pokój w czasie podejmowania decyzji, powtarzające się znaki i okoliczności, świadectwo innych wiernych, zgodność z Pismem Świętym. Rozwinięcie tematu. Część pierwsza. Głos przekonania. 450 słów. Pierwszym kluczowym aspektem modlitwy różańcowej do świętej Rity jest zrozumienie, jak Bóg przemawia do nas poprzez głos przekonania.
Święta Rita doświadczyła tego w swoim życiu wielokrotnie, szczególnie w momentach podejmowania trudnych decyzji. Jej historia uczy nas, jak rozpoznawać delikatne prowadzenie Boże w naszym życiu. Podobnie jak Bóg prowadził Ritę przez różne etapy jej życia, od małżeństwa przez wdowieństwo aż po życie zakonne. Tak samo prowadzi każdego z nas. Ten głos przekonania nie jest surowym osądem, lecz delikatnym naprowadzaniem na właściwą drogę. Przypomina nam to historia proroka Eliasza, który odnalazł Boga nie w gwałtownej wichurze, trzęsieniu ziemi czy ogniu, ale w szmerze łagodnego powiewu. Pierwsza Księga Królewska, rozdział 19. Święta Rita pokazuje nam, że jednym z najważniejszych znaków Bożego przekonywania jest wewnętrzny pokój, który towarzyszy nam w czasie podejmowania decyzji. Nawet w obliczu przeciwności i wątpliwości, ten głęboki spokój ducha pozwala nam rozpoznać właściwą ścieżkę. Rita doświadczyła tego szczególnie, gdy podejmowała decyzję o wstąpieniu do klasztoru. Choć zewnętrzne okoliczności wydawały się niemożliwe do pokonania, wewnętrzny pokój utwierdził ją w przekonaniu o słuszności tej drogi. Drugim aspektem Bożego przekonywania są powtarzające się znaki i okoliczności w naszym życiu. W przypadku świętej Rity było to między innymi cudowne przeniesienie do klasztoru, które potwierdziło jej powołanie. Bóg często przemawia do nas poprzez wydarzenia, które wydają się nieprzypadkowe i układają się w spójny wzór. Kolejnym ważnym elementem jest świadectwo innych wiernych. Rita, zanim wstąpiła do klasztoru, otrzymywała potwierdzenie swojego powołania poprzez spotkania z osobami duchownymi i świeckimi, którzy rozpoznawali w niej szczególne przymioty ducha. Ich świadectwo pomogło jej w rozeznaniu własnej drogi. Fundamentem wszystkich tych znaków jest zawsze zgodność z Pismem Świętym. Święta Rita swoim życiem pokazała, że prawdziwy głos Boży nigdy nie będzie sprzeczny z Jego słowem zapisanym w Biblii. Każde natchnienie, każdy znak musi być weryfikowany w świetle Pisma Świętego. W życiu świętej Rity widzimy, jak wszystkie te elementy Bożego przekonywania współgrały ze sobą, prowadząc ją do świętości. Jej przykład uczy nas cierpliwości i wytrwałości w rozpoznawaniu Bożego głosu w naszym życiu. A Continue 3. Rozwinięcie tematu. Część druga. Głos pokoju. 350-450 słów. Drugim fundamentalnym aspektem naszej modlitwy różańcowej przez wstawiennictwo świętej Rity jest zrozumienie znaczenia Bożego pokoju jako przewodnika w naszym życiu. Rita z Cascii doświadczyła tego pokoju w najbardziej dramatycznych momentach swojego życia, nawet w obliczu śmierci męża i synów. Pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, jak pisze święty Paweł w liście do Filipian, rozdział 4, werset 7, był szczególnym znakiem w życiu świętej Rity. Ten pokój nie oznaczał braku trudności czy cierpienia, ale głębokie wewnętrzne przekonanie o Bożej obecności i prowadzeniu.
Rita doświadczała go szczególnie intensywnie podczas swojej modlitwy przed krucyfiksem, gdzie otrzymała stygmat w postaci ciernia z korony Chrystusa. W dzisiejszych czasach, gdy życie wydaje się coraz bardziej chaotyczne i pełne niepewności, ten aspekt duchowości świętej Rity nabiera szczególnego znaczenia. Pokazuje nam ona, że prawdziwy Boży pokój może trwać nawet w centrum życiowej burzy. Gdy prosimy o pilne łaski przez jej wstawiennictwo, powinniśmy zwracać szczególną uwagę na obecność lub brak tego pokoju w naszym sercu. Rita uczy nas, że Boży pokój ma szczególne cechy. Jest trwały, niezależny od zewnętrznych okoliczności, prowadzi do wzrostu w świętości i pogłębia naszą relację z Bogiem. Ten pokój był obecny w jej życiu zarówno wtedy, gdy jako młoda wdowa musiała przebaczyć mordercom swojego męża, jak i później, gdy jako zakonnica spędzała godziny na modlitwie kontemplacyjnej. W naszych własnych prośbach o pilne łaski święta Rita zachęca nas do zwracania uwagi na ten szczególny pokój. Gdy nasza modlitwa jest zgodna z wolą Bożą, towarzyszy jej głęboki wewnętrzny spokój, nawet jeśli nie otrzymujemy natychmiastowej odpowiedzi. Ten pokój jest znakiem, że znajdujemy się na właściwej drodze i że nasze prośby są słyszane w niebie. Trzecim kluczowym elementem w naszej modlitwie różańcowej do świętej Rity jest zrozumienie, jak Bóg potwierdza swoją wolę poprzez różne źródła. Historia życia świętej Rity jest doskonałym przykładem tego, jak Boże potwierdzenia przychodzą do nas na różne sposoby. W życiu świętej Rity widzimy wyraźne potwierdzenia jej powołania poprzez wydarzenia nadprzyrodzone. Najbardziej znanym z nich jest cudowne przeniesienie do klasztoru Augustianek w nocy, gdy wszystkie drzwi były zamknięte. To nadzwyczajne wydarzenie było nie tylko cudem samym w sobie, ale również potwierdzeniem jej wcześniejszych przeczuć i modlitw o życie zakonne. Współcześnie Bóg nadal potwierdza swoją wolę, choć często w bardziej subtelny sposób. Święta Rita uczy nas rozpoznawać te potwierdzenia w trzech głównych wymiarach. Po pierwsze, poprzez zgodność z nauczaniem Kościoła i Pismem Świętym. Po drugie, poprzez rady duchowych przewodników i wspólnotę wiernych. Po trzecie, poprzez owoce duchowe, które pojawiają się w naszym życiu. Szczególnym znakiem potwierdzenia w życiu świętej Rity był stygmat w postaci ciernia z korony Chrystusa, który otrzymała podczas modlitwy. To nadzwyczajne doświadczenie było potwierdzeniem jej głębokiego zjednoczenia z cierpiącym Chrystusem i jej szczególnej misji w Kościele. Pokazuje nam to, że Boże potwierdzenia mogą przychodzić nawet poprzez cierpienie, które przyjęte w duchu wiary staje się źródłem łaski. W naszych modlitwach o pilne łaski przez wstawiennictwo świętej Rity Powinniśmy być otwarci na różne formy Bożych potwierdzeń. Mogą one przychodzić poprzez słowa innych ludzi, wydarzenia w naszym życiu, czy wewnętrzne przekonanie zgodne z nauczaniem Kościoła. Święta Rita uczy nas cierpliwości w oczekiwaniu na te potwierdzenia i mądrości w ich rozpoznawaniu. Zatrzymajmy się teraz na chwilę i zastanówmy się głębiej nad naszym własnym życiem. Czy kiedykolwiek, podobnie jak święta Rita, stanęliście przed sytuacją, która wydawała się absolutnie niemożliwa do rozwiązania? Wyobraźcie sobie górę tak wysoką, że jej szczyt niknie w chmurach. Tak czasem mogą wyglądać nasze problemy i wyzwania. Jednak święta Rita przypomina nam, że nawet najwyższa góra może zostać pokonana, jeśli mamy wiarę wielkości ziarnka gorczycy. Pomyślcie przez chwilę o waszych własnych, niemożliwych sprawach. Może to choroba, która według lekarzy jest nieuleczalna? Może to konflikt rodzinny, który trwa od lat i wydaje się nie mieć rozwiązania? A może to sytuacja finansowa, która przyprawia was o bezsenność? Święta Rita stała przed podobnymi górami, przemocą w małżeństwie, tragiczną śmiercią męża, utratą synów, początkowymi odmowami przyjęcia do klasztoru. Jednak każdą z tych gór pokonała dzięki wytrwałej modlitwie i głębokiej wierze w Bożą moc. Zadajmy sobie teraz pytanie, czy naprawdę wierzymy, że Bóg może rozwiązać nasze niemożliwe sprawy? Czy jesteśmy gotowi, tak jak święta Rita, wytrwale pukać do bram nieba, nawet gdy odpowiedź nie przychodzi od razu? Czy mamy odwagę zaufać, że czasem Boże rozwiązanie może wyglądać zupełnie inaczej niż to, które sobie wyobrażamy? A continue a oracao principal faça com 900 palavras 5. Modlitwa główna, 900 słów. O Wszechmogący i miłosierny Boże, przychodzimy dziś przed Twoje oblicze przez szczególne wstawiennictwo świętej Rity z Kaści, patronki od spraw niemożliwych. Gromadzimy się w duchu głębokiej wiary, nadziei i miłości, wiedząc, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Rozpoczynamy tę modlitwę uwielbieniem Twojej świętości i potęgi. Jesteś Bogiem, który stworzył niebiosa i ziemię, który prowadził swój lud przez Morze Czerwone, który wskrzesił Łazarza z martwych. Ty jesteś tym samym Bogiem dzisiaj, niezmiennym w swojej mocy i miłości. Wielbimy Cię za Twoją wierność, za Twoją mądrość w prowadzeniu nas przez życie, za Twoje nieskończone miłosierdzie. Dziękujemy Ci, Panie, za wszystkie łaski, które już otrzymaliśmy, zarówno te widoczne, jak i te ukryte przed naszymi oczami. Dziękujemy za dar życia, za każdy oddech i każde uderzenie serca. Dziękujemy za naszych bliskich, za dach nad głową, za codzienny chleb, Szczególnie dziękujemy za dar wiary i za przykład świętych, takich jak święta Rita, którzy pokazują nam drogę do Ciebie. Przez wstawiennictwo świętej Rity przynosimy przed Twój tron nasze prośby o pilne łaski. Tak jak ona czekała cierpliwie przed bramami klasztoru, tak i my czekamy na Twoją odpowiedź. Jak ona znosiła ból ciernia z cierpliwością i miłością, tak i my pragniemy przyjmować wszystko z Twoich rąk z ufnością. Panie, wyznajemy nasze grzechy i słabości. Przepraszamy za momenty zwątpienia, za brak wytrwałości w modlitwie, za niecierpliwość w oczekiwaniu na Twoją odpowiedź. Przepraszamy za każdą sytuację, w której nasza wiara była zbyt płytka, a zaufanie zbyt małe. Prosimy o przebaczenie i odnowienie naszej wiary. Święta Rito, Ty, która znasz ciężar spraw niemożliwych, wstawiaj się za nami u Bożego Tronu. Prosimy Cię szczególnie o wstawiennictwo w sprawach, które wydają się nam nie do rozwiązania. Naucz nas Twojej wytrwałości w modlitwie, Twojej cierpliwości w cierpieniu, Twojej głębokiej wiary w Bożą moc. Z mocą wiary deklarujemy zwycięstwo Chrystusa nad każdą niemożliwą sytuacją w naszym życiu. Ogłaszamy, że choroba musi ustąpić przed Bożą mocą uzdrawiania. Deklarujemy, że konflikty rodzinne zostaną rozwiązane przez Bożą mądrość i miłość. Oznajmiamy, że problemy finansowe znajdą rozwiązanie zgodnie z Bożym planem i opatrznością. Prosimy o szczególne łaski dla tych, którzy znajdują się w sytuacjach kryzysowych, dla chorych i cierpiących, dla samotnych i opuszczonych, dla zmagających się z uzależnieniami, dla poszukujących pracy, dla małżeństw przeżywających kryzys. Niech przez wstawiennictwo świętej Rity każda z tych osób doświadczy Twojej mocy i miłości. Modlimy się również o łaskę przyjęcia Twojej woli, nawet jeśli różni się ona od naszych wyobrażeń. Tak jak święta Rita przyjęła z pokorą cierpienie i przekształciła je w źródło łaski dla innych, tak i my pragniemy przyjmować wszystko z Twoich rąk z ufnością dziecka. Prosimy o błogosławieństwo dla naszych rodzin, naszych wspólnot, naszego narodu. Niech Twoja łaska rozlewa się obficie na wszystkich, którzy z wiarą zwracają się do Ciebie przez wstawiennictwo świętej Rity. Niech każda otrzymana łaska będzie świadectwem Twojej chwały i zachętą dla innych do ufania w Twoją moc. Święta Rito, patronko spraw niemożliwych, módl się za nami. Święta Rito, wzorze cierpliwości i ufności, wspieraj nas. Święta Rito, pocieszycielko strapionych, wstawiaj się za nami. Niech Twoje potężne wstawiennictwo otworzy dla nas bramy Bożego Miłosierdzia i przyniesie rozwiązanie naszych trudnych spraw. Drogi Ojcze Niebieski, przez wstawiennictwo świętej Rity, w tym szczególnym momencie pragniemy otworzyć nasze serca na największą łaskę, dar zbawienia w Jezusie Chrystusie. Podobnie jak święta Rita przeszła drogę głębokiego nawrócenia i całkowitego oddania się Tobie, tak i my pragniemy doświadczyć tej przemieniającej łaski. Panie Jezu, Wierzymy, że jesteś Synem Bożym, który przyszedł na świat, aby nas zbawić. Wyznajemy, że umarłeś na krzyżu za nasze grzechy i zmartwychwstałeś trzeciego dnia, dając nam nadzieję życia wiecznego. Uznajemy Cię za naszego osobistego Zbawiciela i Pana. Duchu Święty, prosimy, zstąp na nas z Twoją odnawiającą mocą. Oczyść nas z wszelkiego grzechu i napełnij swoją łaską, tak jak przemieniłeś serce świętej Rity. Przemieniaj i nasze serca. Daj nam siłę do życia według Twojej woli i odwagę do świadczenia o Twojej miłości. Wyrzekamy się wszelkiego zła i wszystkiego, co oddala nas od Ciebie. Przyjmujemy Twoją bezwarunkową miłość i przebaczenie. Od tej chwili pragniemy żyć jako Twoje dzieci, prowadzone przez Ducha Świętego i wspierane wstawiennictwem świętej Rity. Święta Rito, która tak gorliwie zabiegałaś o zbawienie swoich bliskich, módl się za nami, abyśmy wytrwali w łasce nawrócenia i prowadzili innych do Chrystusa. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, nasza wspólna modlitwa przez wstawiennictwo świętej Rity to dopiero początek duchowej drogi. Zapraszam Was do podjęcia konkretnych kroków, które pomogą Wam pogłębić tę modlitwę i doświadczyć jej owoców w codziennym życiu. Jeśli ta modlitwa poruszyła Wasze serca, podzielcie się nią z innymi. Udostępnijcie to nagranie swoim bliskim, którzy być może również zmagają się z pozornie niemożliwymi sytuacjami. Pamiętajcie, że często stajemy się narzędziami Bożej łaski dla innych. Zachęcam Was do regularnego odmawiania różańca do świętej Rity. Możecie włączyć się w naszą wspólnotę modlitewną, subskrybując nasz kanał. Każdego dnia publikujemy nowe modlitwy i rozważania, które pomogą Wam wytrwać w duchowej drodze. Nie zapomnijcie też o aktywnym uczestnictwie w naszej wspólnocie. Zostawcie komentarz z Waszym świadectwem lub intencją modlitewną. Wasze historie mogą stać się źródłem nadziei dla innych. Kończąc naszą wspólną modlitwę różańcową do świętej Rity, pamiętajmy, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Tworzymy żywą wspólnotę wiernych, którzy wspierają się nawzajem modlitwą i świadectwem. Zachęcam Was do zostawienia w komentarzach Waszych osobistych intencji modlitewnych. Zobowiązuję się do modlitwy za każdą pozostawioną prośbę, a także zachęcam całą naszą wspólnotę do wzajemnego wsparcia duchowego. Pamiętajmy słowa Jezusa. Gdzie dwaj albo trzej są zgromadzeni w imię moje, tam jestem pośród nich. Niech święta Rita, patronka od spraw niemożliwych, wspiera Was swoim wstawiennictwem, a Bóg niech błogosławi Was i Waszych bliskich. Pamiętajcie, że każda trudna sytuacja jest okazją do doświadczenia Bożej mocy i miłości. Do zobaczenia w kolejnej modlitwie. Szczęść Boże!